Dzień dobry. Cześć. Co słychać? Dzień dobry. Miło cię widzieć. I ciebie. I was też. Cześć. Hej. Dzień dobry. Jak się miewasz? Dzień dobry. Cześć. Biggleton! Kolejny pracowity dzień w Biggleton. Pracowity dla piekarza i oczywiście dla zapracowanej bizneswoman Frankie. Wciąż gada, gada, gada i nigdy nie ma dość. Gada, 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 dzwoni ktoś. Gada, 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 to taka praca jest. Dzwonisz do Frankie Bizneswoman, cześć!
Przepraszam, Rety. Pa. Przepraszam bardzo. Poproszę może jedną babeczkę.
Mmm, babeczki, uwielbiam je.
Już podaję. Doliczyć torbę?
Tak, poproszę.
Pięć pensów za torbę i dwa funty za babeczkę.
Można...
Razem dwa funty, pięć pensów.
Można telefonem?
Tak, oczywiście.
Płacenie telefonem to duże ułatwienie. No, czas wracać do pracy.
Dziękuję, pa, pa.
Ups!
Oj, przepraszam.
Nic się nie stało, posprzątam. Wiem, że jesteś zajęta.
Dziękuję, Liam, to bardzo miłe. Pa!
Ale pomocny policjant.
Mogę prosić piernikowego ludzika?
O, no pewnie. Już podaję piernikowego ludzika.
Mmm, piernikowe ludziki, je też uwielbiam.
Zapakować do torby?
Tak, proszę.
A to sprytny schowek na pieniądze.
Jeden funt, pięć pensów.
Dzięki, pa!
Pa!
Dokąd Liam wynosi torbę pełną śmieci? A, niesie je do parku dla Kadidży, artystki.
Niepotrzebny plastik.
Dziękuję, przyda się do mojego kolażu.
Pa!
Pa!
Bardzo to oryginalne. Wyklejanie zamiast malowania.
Cześć, Kadidża.
Och, bizneswoman ciągle zajęta.
Muszę lecieć, spieszę się, pa!
Uważaj na ulicy. Zajęta jak zwykle.
Stop, Stop!
Pewnie jedzie na spotkanie biznesowe.
Dzięki! Jedźmy.
Może uda jej się nareszcie odpocząć w autobusie.
Gdzie mój telefon?
A, nadal nie odpoczywa. Szuka czegoś.
Zatrzymaj się! Zgubiłam telefon! To nagły wypadek. Muszę wysiąść.
Katastrofa.
Dziękuję, pa!
Czy ktoś pomoże Frankie znaleźć telefon? A, nawet wiem kto. To policjant Liam i jego dziarski krok. Tup, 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 tup. Pomocny przez cały rok i kota znajdzie też. Bo taki właśnie jest.
Cześć.
Cześć, Liam. Nie mogę znaleźć mojego telefonu. Pomożesz mi?
Hmm, jeśli zrobisz parę kroków w tył, może się znajdzie.
Okej.
Ma iść tyłem?
Chwila, to nie tak. Wróć do miejsc, gdzie byłaś.
Jasne, dobra myśl. Byłam w parku z Khadidżą.
Ach, czyli Frankie musi prześledzić wszystko, co robiła wcześniej.
Dobrze, sprawdźmy. Cześć, Khadidża!
Cześć, Khadidża.
Cześć.
Czy widziałaś mój telefon? Nie mogę go znaleźć.
Nie, ale może przeszukamy razem park.
Dobry pomysł. Ja sprawdzę tutaj.
No pewnie. Frankie mogła zgubić telefon, kiedy przebiegała dzisiaj rano przez park. Może gdzieś go upuściła.
Pod ławką go nie ma.
Tutaj też nie.
W torbie z plastikiem też nie ma.
Ani tutaj.
O rety. Przepadł jak kamień w wodę.
Szukaliśmy już go chyba wszędzie.
Ups.
A was co tak rozbawiło?
Usiadłaś na moim kleju.
O nie, co za okropny dzień.
Czekaj, podniesiemy cię.
Dobrze, spróbujmy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
I wywrotka. No ale gdzie była Frankie, zanim poszła do parku?
Ach, ciasto prosto z piekarnika.
No tak, była w piekarni.
Gdzie by je tu położyć?
Zdaje się, że Alim upiekł kolejne pyszności.
Tutaj chyba nie. No tak. Ach, gdzie by je położyć?
Słodkie bułeczki, niesamowicie lepkie od lukru. Te to naprawdę uwielbiam.
Czy widziałeś gdzieś mój telefon?
Nie, ale proszę, możecie się rozejrzeć dookoła.
Trzeba go znaleźć. Tu go nie ma. Może wpadł do koszyka z bagietkami. I takie przeszukania to ja rozumiem. Porządna policyjna robota. Telefon wyparował.
O, rozpłynął się w powietrzu.
O nie! Prosto w lukier!
Witam, zapraszamy na wiadomości z Biggleton. Mieszkańcy poszukują zaginionego telefonu.
Pod ławką go nie ma.
Tutaj też nie.
Szukali już wszędzie. Aż trudno się odkleić od telewizora. Czy bizneswoman Frankie odnajdzie swój telefon? Przepraszam. Halo?
Czyj to telefon dzwoni?
To, to na pewno do mnie. Halo? To jednak nie mój.
Nie, to nie jest telefon Liama.
Halo? Halo? Nie, nie do mnie.
Ani Alima.
To dzwoni gdzieś koło ciebie, Frankie.
To telefon Bizneswoman. Ale gdzie on jest?
Znów się przykleiłam.
No tak, usiadła na lepkich bułeczkach.
Aha, pozwól, że ci pomogę.
Gotowy. Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy.
Upsi!
Wszystko w porządku?
W porządku.
Wszystko gra.
Świetna praca zespołowa. Lepiej znajdźcie telefon, nim przestanie dzwonić. Szybko! To nie to, to tylko bułeczka.
To nie to.
Sprawdź w kieszeniach!
Dobra.
Sprawdź też z tyłu.
Dobrze. Widzicie go?
Tak!
Uf, mam go.
Ale numer!
Przez ten cały czas miałaś telefon w kieszeni.
Na to wygląda. Sprawdź, kto dzwoni.
Halo?
I kto to?
Pomyłka.
A.
Skoro odzyskałam telefon, to może zrobimy sobie selfie.
Dobry pomysł. Selfie z super pomocnymi przyjaciółmi. Cóż za świetna pamiątka.
O, fajnie!
Ale ładne.
O,
Bardzo mi się podoba.
Och, jak to miło widzieć bizneswoman poświęcającą czas przyjaciołom.
podoba. No. No.
To doskonała okazja do hucznego świętowania Biggleton. Raz, dwa, trzy, cztery. Przyjacielem ten, kto szczery. Pięć, sześć, siedem, tak. Z przyjaciółmi smutków brak. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystkie myszy lubią sery. Pięć, sześć, siedem, tak. My lubimy życia smak. Bo z przyjacielem zawsze weselej. To przyjaciele z Biggleton. Bo z przyjacielem zawsze weselej. To przyjaciele z Biggleton. Przyjaciel wysłucha, pocieszy cię, zawsze pomoże i podzieli się. Przyjaciele po to są, krzyknij i z pomocą mkną. Bo z przyjacielem zawsze weselej, to przyjaciele z Biggleton.
Bo z przyjacielem zawsze weselej, to przyjaciele z Biggleton. Iha!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce! Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce! Biggleton, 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 Biggleton!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Izabella Bukowska. Dźwięk i montaż Marlena Korman. Dialogi polskie Patrycja Sobaszek. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Martin Finch, Gabriela Derentowicz, Antoni Jędrak, Lena Chądzyńska, Bruno Owsikowski, Alicja Warchocka i inni.
Biggleton!